Widziałam te niebo i widziałam, jak tak wszystko się waliło, jak domek z kart.
4 marca 2018 roku pani Renata Keller nie zapomni do końca życia. Tego dnia nad ranem doszło do eksplozji w kamienicy na poznańskim Dębcu. Kobieta cudem uniknęła śmierci, gdy spadła z trzeciego piętra.
Podmuch tak mnie porwał do góry i na dół, tak że znalazłam się gdzieś na parterze. Wszystko było zawalone, nie wiedziałam, czy to jest dym, czy to jest mgła, no szok.
Pani Renata z licznymi obrażeniami trafiła do szpitala. Niestety po odgruzowaniu kamienicy okazało się, że jej 31-letni syn Daniel nie żyje.
W imię czego mój syn zginął? To, że ktoś, psychopata, chciał zabić żonę, to musiał tyle ludzi pozbawić życia.
Przypomnijmy, do wybuchu gazu w kamienicy w Poznaniu doprowadził Tomasz J., który najpierw zamordował żonę, a następnie rozszczelnił instalację gazową. W wybuchu kamienicy zginęło 5 osób, a kilkadziesiąt zostało rannych. W mieszkaniu z panią Renatą mieszkał jej syn Daniel oraz córka Dalida, która na szczęście była wtedy u koleżanki.
Przed mostem na Czechosłowackiej, jak zobaczyłam chatę, to nie wierzyłam w to, co widziałam. Szkoda słów.
Tomasz J. usłyszał już wyrok dożywocia, a pani Renata i jej córka miały otrzymać od niego prawie 200 tysięcy złotych zadośćuczynienia.
Stricte wynika jakby z przepisów prawa, że sądy wyrokując są zobowiązane do zasądzenia nawiązek, zadośćuczynień na rzecz pokrzywdzonych.
Tłumaczy nam pełnomocnik pokrzywdzonych, ale kobiety nie mogą odzyskać pieniędzy od mordercy.
Na rozprawach, jak jeszcze zanim dostał dożywocie, tłumaczyli się, że on nic nie ma, a co to mnie obchodzi?
W praktyce oznacza to, że wyrok dla pani Renaty i Dalidy jest tylko na papierze. O wsparcie finansowe zwróciły się więc do Funduszu Sprawiedliwości.
Okazało się, że Fundusz Sprawiedliwości mimo takich hucznych reklam i jakby reprezentowania siebie w mediach nie sprosta takim jakby wymaganiom, czyli nie zapłaci nawiązki i zadośćuczynienia.
Poprosiliśmy o komentarz Ministerstwo Sprawiedliwości, ale nie otrzymaliśmy odpowiedzi.
Z Funduszu Sprawiedliwości mówią, że nie, a sami miliony wynoszą, no więc no nie ma sprawiedliwości.
W tej chwili mama się stara o zadośćuczynienie w kwocie 60 tysięcy.
Dlatego, że fundusz odesłał panie do sądu, by walczyły o tak zwaną kompensatę. Jednak tu pojawia się kolejny problem.
Kompensata to jest zapłata za utracone dochody, za to, co panie straciły. To nie jest stricte wypłata nawiązki. Więc my tak się tego trochę chwyciliśmy, licząc na to, że może sądy dopatrzą się tej krzywdy ludzkiej.
Mecenas tłumaczy jednak, że według prawa upłynął już czas na złożenie wniosku o kompensatę, dlatego sąd go odrzucił. Dodaje, że razem z paniami złożyli apelację, powołując się na pandemię.
No my chcielibyśmy, żeby sąd okręgowy zweryfikował to, czy w tym przypadku jednak nie będzie miał zastosowania ten termin, znaczy te przepisy covidowe w cudzysłowie, które jednak zawieszały bieg co niektórych terminów, nawet terminów zawitych.
Rozprawa apelacyjna o przyznanie kompensaty dla pani Renaty odbędzie się we wrześniu. Jeśli w tym przypadku sąd nie przychyli się do wniosku, pani Keller i jej córka zapowiedziały pismo do Sądu Najwyższego. Damian Wełna, Puls Dnia.